Siema, cześć wszystkim.
Witam.
Ja znowu jestem u Piotrka. Robimy mu wjazd, właściwie ja sam. Trochę jest nie w sosie, bo wchodząc zepsułem próg na tej budowie, ale, ale mam nadzieję...
No, zdarza się najlepszy.
Tak jest, no wczoraj też miałeś pewną przygodę, tak?
No mamy, dzisiaj mamy ciężki dzień. O drugiej w nocy walczymy w sumie.
No kurczę, no nie zazdroszczę. No przyjechałem, widzę, że chłopaki są nie w sosie, ale, ale robota jakoś idzie do przodu, tak? Opowiedz nam, co to się, co to się dzieje dzisiaj.
Znaczy nie, no to jest fajny temat, bo tu wpadliśmy no o dziesiątej i jest druga i wyjeżdżamy, także szybko było, nie?
To pokaż od początku, co robiliście tutaj.
No co, Damianie, dostaliśmy temacik fajny z projektem P F L-owym. Domek, parter, poddasze.
Tutaj pokażę, jest taka fajna antresola.
Całkiem, całkiem prosty projekt, prosty temat. Szybko zrobiliśmy. Przepusty inwestor przygotował, także tylko w niektórych miejscach musieliśmy je odkuć. E, szacht musieliśmy przebić, bo trochę budowlańcy źle zostawili, ale to sobie też szybko poradziliśmy. No i co? Szybkie rozłożenie instalacji siedemdziesiątkami piątkami na parterze, na obsługującej parter, czyli na posadzce poddasza i tak jak widać u góry też strop jest Teriva na kondyg-, nad kondygnacją poddasza, także tam też po, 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 po stropie rozłożyliśmy instalację obsługującą poddasze. No i co?
Dobra.
Pierwszy etap skończony, inwestor sobie trochę ogarnie to wszystko i będziemy montować centralę. Najprawdopodobniej reQneta.
Przejdźmy tu. No to koniecznie reQneta.
No ale nie, bo nie wiem, czy czasem nie może iZZi. Ale raczej reQnet.
Tutaj mamy...
Tu leci nasz pion, kanał nawiewny, wywiewny. A mogę Ci powiedzieć, jakie mieliśmy przygody w sumie, bo yy, wzięliśmy temat w ciemno z, z zestawienia z projektu, yy, z, z projektu P F L-owego.
Mhm.
No i generalnie wszystko super, domierzone idealnie, krążki nam się zgodziły, zgodzi, zgodziły, zostało parę, parę metrów dosłownie. Jedynie co to brakło nam y, przewodu elastycznego dwusetki w izolacji dwadzieścia pięć, także wykorzystaliśmy w izolacji pięćdziesiąt tutaj ten odcinek od, od puszek rozdzielaczowych do, do centrali, ale generalnie ich wystarczy łącznie, także w porządku.
Dobra, przejdźmy dalej.
Co więcej, no tu mamy takie pomieszczenie, bo to jest dobudówka do starego jakiegoś obiektu budynku.
Aha, i tutaj wychodzą.
Garaż będzie, no i co, mamy te dwa kanały przygotowane pod centralę, czerpnie, wyrzutnie.
No i powiedz mi, one, one są dość blisko siebie, to tak.
No są blisko, bo generalnie nie było za bardzo gdzie ich dalej poprowadzić. No są te półtora metra, także teoretycznie spełniamy warunki.
Mhm.
Generalnie nie ma czego się bać, bo to powietrze się wymiesza, także nie będzie problemu raczej żadnego.
Dobra. Zawsze robicie, widzę na tych rurach y, elastycznych, flekach.
Mhm.
No a dużo naszych widzów do tego ma różne zastrzeżenia, prawda?
No mają problem z tym, co na to poradzić.
Dlaczego tak jest?
Nie wiem, Damianie, naczytali się, nasłuchali się, mają swoje pomysły i tego się trzymają, no i tyle. No my jesteśmy elastyczni, nie widzimy w tym problemu, instalacje działają ekstra na tym, są ciche, bo te przewody super wytłumiają. Są odpowiednio duże średnice, także oporów nie robimy żadnych. Zresztą testujemy to na wszystkich centralach, bo mamy pełną kontrolę wydajności. Wiemy, jakie dana, dana instalacja nam robi opory na, na całej instalacji, także nie było nigdy z tym problemu, żeby nam brakło powietrza. Zawsze centrale są dobrane tak, że powiedzmy ten maksymalny wydatek jest na około siedemdziesiąt procent centrali. Ludzie użytkują na, z reguły na pięćdziesięciu procentach. Nie wiem.
Powiedz mi tak, o to już jest y, jakąś tam wełną y, docieplone.
Mhm.
Y, na co zwrócić uwagę, jeśli chodzi o docieplenie takich rur od, od, od wentylacji? Czy te rurki, które już idą do anemostatów, y, te pefleksowe też powinny być docieplone?
Nie no, generalnie w domkach jednorodzinnych, Damianie, no to prowadzone jest wszystkie rury wewnątrz pomieszczeń, tak, ogrzewanych. No generalnie nie ma problemu, mogłyby być bez izolacji, nic się tu wielkiego nie stanie. My nie chłodzimy tym powie- powietrzem, nie klimatyzujemy. No wiadomo, jest jakieś przechłodzenie w nocy, jak mamy upały i w nocy jest chłodniej, puszczamy bypass na sto procent, żeby powietrze zewnętrzne wchodziło. Jakaś tam izolacja się przyda, ale generalnie powietrze w domu jest bardzo podobne, o bardzo podobnej temperaturze z powietrzem, które biegnie na nawiewie i wywiewie. Także tutaj o izolację nie ma co się martwić. Jedynie wiadomo, czerpnia, wyrzutnia, tam są temperatury, wyrzutnia też już nie.
Czyli co musimy zaizolować?
No czerpnia, wyrzutnia to jest podstawa. No i nawiew, wywiew do rekuperatora i nawiew, wywiew, jeśli idzie, prowadzone są rury przez pomieszczenia, w których jest y, inna temperatura niż w pomieszczeniach w domu, czyli na przykład w garażu.
Czerpnia, wyrzutnia do rekuperatora.
W garażu będziesz miał na przykład dziesięć czy piętnaście stopni ktoś, no to przez te pomieszczenia nie możemy zostawić y, niezaizolowaną rurę.
Mhm.
Ale w pomieszczeniach, w szachcie, gdzieś gdzie w domu, one są wszystko, y, wszystko w tej temperaturze y, domowej, czyli około plus dwadzieścia stopni. Nie ma najmniejszego problemu, jakby to nawet nie było izolowane. Zresztą tak tam dużo, dużo razy robiliśmy i, i nie ma z tym problemu.
Dobra, chodź na górę, pokaż jak to, jak, co, co tam zrobiliście ciekawego.
No co, to jeszcze Ci powiem, no projektantka, pani projektantka chyba to robiła z tego co pamiętam. Yy, dobrała nam przedłużki długości łącznie czterdzieści centymetrów, czyli tak, tak, tak jak widać, ile one wystają ze stropu. Strop jest dość gruby, bo to jest teriwa. Wszystko było w zestawie, korki, wszystkie elementy. Tu mogę Ci, Damian, jeszcze pokazać. Tu nam zostały osprzęty, które zostawiamy u inwestora na ostateczny montaż, jak przyjedzie centrala, czyli redukcję z czerpni, jakieś mówki w razie jakby ktoś uszkodził instalację. No nam się tak udało zrobić, że... O, inwestor chyba przyjechał. <laughs> Dobra. No tak jak widać, mamy filtry stożkowe, czerpnie, anemostaty, kawałek rurki, w razie jakby trzeba było wymienić. To chodź, lecimy jeszcze na górę.
No i dobra, jesteśmy na górze.
No i co? Szybciutko na górze Ci powiem.
Tutaj mamy taki fikuśny element, widzę.
Tak, taka antresolka, no dwa nawiewy do salonu, jeden drugi. Tu mamy pomieszczenie, na wyciąg z kuchni, trzy rurki, wyciąg z łazienki, trzy rurki z zawijasem, żeby trochę opory zrównoważyć. Puszka przez ścianę rozdzielaczowa wystaje. Tu po lewej stronie jest pokoik na dwóch rurkach. I tu mamy pomieszczenie techniczne, ten jeden, jeden punkt i drugi punkt garde, wiatrołap. No i co, pion jak zwykle, sonodeki, jak widać. O, widzisz? Tak, za nie ukryliśmy. Trzeba go schować, nikt nie będzie widział.
Ojej.
<laughs>
No widać, że...
No i co, na taśmach połapane.
Pokażę, że możemy normalnie chodzić po tych rurach, nic się nie dzieje. Ciach.
Można, zostawiamy zawsze właśnie te mufki łączeniowe, bo jakby na przykład ktokolwiek usta nadepnął, nie wiem, wgniotkę zrobił dziurę, no to można szybko to zreperować. No i co, Damianie, fajna sprawa, lubimy takie tematy, bo przyjechaliśmy o dziesiątej, jest po drugiej i jedziemy do domu, nie? Także cztery <laughs> godzinki mamy zrobione. Fakt faktem były przebicia zostawi- przygotowane. Jedynie musieliśmy szachty przebijać. No i na górze, jak chcesz, mogę wziąć kamerkę, to tam pokażę, tylko tak szybko jak to wygląda.
Dobra.
Nie będziesz ryzykował. O kurwa, widzisz?
O kurczę.
Drabina jest hardkorowa, oczywiście naszą schowaliśmy, bo mieliśmy normalną drabinę.
Opowiedz, Piotrek, co tam jest.
Dobra, widać coś, widać może. Na górze widać. A, już wejdę. Czyli na górze dalej kończy się pion w tym miejscu. Dwie puszki, nawiewna, wywiewna. Rozprowadzenie. Tutaj mamy nawiew do pokoju ze ślimakiem, żeby zrównoważyć trochę opory na instalacji. Następny tam to jest łazienka, wyciąg. Następny pokój. Tutaj mamy wyciąg z nad antresoli. Może podejdę, bo jest strasznie ciemno. Wyciąg z nad, z nad antresoli, czyli ciepłego powietrza, żeby z powrotem wrócić na rekuperator. No i tutaj jeden pokój. Także prosta instalacja, szybka do montażu. Takie lubimy. Projektant fajnie zaprojektował, bo nie powymyślał jakichś cudów, nie przesadził z, z ilościami rur.
Pokaż tą kamerkę.
No i tak. Tak jak Ci mówię, Damianie, w sosie, w nie, sos, w nie... Jak to się mówi? Trochę jesteśmy zmęczeni, bo o drugiej wyjechaliśmy z domu. Dzisiaj byliśmy. Musieliśmy odwiedzić naszą ulubioną budowę w, w Bielsku. Posiedzieliśmy tam do piątej trzydzieści chyba, wyjechaliśmy stamtąd później po materiał siódma trzydzieści na w siedzibie P E-Flexa. No i co, tu na dziesiątą dotarliśmy, ale wiedzieliśmy, że to szybko zrobimy, także mogliśmy w sumie może pospać dłużej.
Dobra, super.
No i tyle.
Widzę, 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 że nie, nie macie, nie masz dzisiaj jakiejś, jakiejś dużej energii do, do kręcenia, więc ja już daję spokój.
Nie mam, no. Chcieliśmy szybko zrobić, bo Szczepan się śpieszy, żeby do dziecka jechać, także
No właśnie.
Z inwestorem przegadamy jeszcze chwilę i jedziemy na, do domu, tak?
Super, także dzięki wielkie za obejrzenie naszego odcinka dzisiejszego. Prosimy jak zwykle o łapki w górę. Jeśli jeszcze nie subskrybujecie, to zróbcie to proszę, będziecie wtedy na bieżąco z tymi wszystkimi tematami, które robimy. I co jeszcze? Masz coś do powiedzenia jeszcze, Piotruś?
Zgadza się.
Na koniec?
Nie wiem co. Widzimy się w następnym filmiku. Pewnie jakaś, może jakaś pompa.
Co?
Coś w tym stylu.
Super. Dobra, dzięki jeszcze raz.
Także dzięki, trzymajcie się, cześć.
Do zobaczenia.